Siemka, ja jestem Adacho i dzisiaj zarówno moi sąsiedzi, jak i ja będziemy spać spokojnie. Moi sąsiedzi będą spać spokojnie dlatego, że podczas oglądania dwudziestego, ostatniego odcinka Dragon Ball DAIMA nie krzyczałem tak jak tydzień temu, a ja natomiast będę spał spokojnie, ponieważ dzisiaj zamontowali mi w końcu okap. Także nie będę wam już zmieniał kamery, ale okapu nie ma na tej szafce, więc okap wisi. Hurra! Jednak jest jeszcze parę rzeczy, które trzeba domontować, bo się okazało, że nie ma trzech par zawiasów i jednych drzwi do szafki, ale generalnie jest już więcej kuchni niż było tydzień temu, więc cieszę się. Wracając do odcinka, oczywiście mam nadzieję, że do soboty, czyli do, wy to oglądacie w sobotę, do godziny osiemnastej będę miał więcej rzeczy poukładanych w głowie, bo właśnie o osiemnastej będziemy się tradycyjnie widzieć na live'ie, więc zapraszam was już teraz, ale póki co nie wiem w zasadzie nawet od czego zacząć. Zacznę od rzeczy podstawowej, takiej, którą chcę w sumie z siebie wyrzucić na sam start, czyli jeśli oczekiwaliście na koniec serii, w ostatnim odcinku, jakichkolwiek wyjaśnień tyczących się jakichkolwiek rzeczy związanych z fabułą, wydaje mi się, że najważniejszą rzeczą to byłoby to, czy Goku zakończy serię z posiadaniem S S J cztery, czy będzie to jakkolwiek zaadresowane, to dla tych osób, które się spodziewały jakichkolwiek wyjaśnień, mam złą wiadomość, bo mamy <laughs> więcej pytań niż odpowiedzi. Jeśli miał ktoś z was nadzieję, że twórcy jakkolwiek postanowią połączyć albo spróbować połączyć, zasugerować, że wydarzenia z Dragon Ball DAIMA jakkolwiek wiążą się z tym, co widzieliśmy później, czyli Battle of Gods, Dragon Ball Super i tak dalej, i tak dalej, to dzisiaj on akurat w nocy nie zaśnie. I ja wam powiem jedną rzecz. Jeśli oni, i mówiąc oni, mam na myśli twórców tej serii, też między innymi Toriyamę, nie postarali się ani trochę, nie ruszyli nawet palcem w bucie, żeby spróbować nam połączyć te dwie, moim zdaniem, linie czasowe. Jeśli oni mają w to tak totalnie wywalone, to dlaczego my mamy się tym przejmować? Dlaczego ja mam wymyślać jakieś sobie w głowie headcanony tyczące się tego, że Goku miał to S S J cztery, ale potem tego nie używał, bo coś. Shin i Kibito rozcalili się, a potem na końcu serii się nie scalili, ale potem jednak byli scaleni, bo coś. Nie ma sensu. Od razu wam mówię, nie ma sensu. Zacznijmy sobie od początku, ale tak gwoli ścisłości, tak jak mówiłem już wam tydzień temu, ja właśnie od zeszłego tygodnia, jak Goku po raz kolejny włączył S S J cztery, tak kompletnie z dupy, jeszcze w tamtym momencie myślałem, że może, w zasadzie przed tym myślałem, że może to była tymczasowa transformacja, Newa dał mu moc na chwilę. Nie, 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 nie dał mu mocy na chwilę, jeszcze się większe dymy okazały, ale do tego przejdziemy po kolei. Tak jak mówię, dla mnie, póki Toyotaro tego nie zacznie łatać, albo nie będziemy mieli jakiejkolwiek wzmianki oficjalnej, że to się ze sobą łączy, ja Tego nie traktuję jak jednej linii czasowej. Za dużo się wydarzyło. Za dużo. Zgodnie z powszechną tradycją ostatniego odcinka anime i zgodnie z przewidywaniami nie zobaczyliśmy intro, co mnie od razu ucieszyło, bo zaoszczędziliśmy prawie dwie minutki czasu na surową akcję. Szczegół, który umknął mi ostatnio, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę. W momencie spełnienia życzenia o powrót naszych do normalności, sznurówki i ogólnie wstawki w butach Goku przestały być białe, ale stały się czerwone. Niesamowite, prawda? Świat pełen magii, Daima Wonderland. Jak zobaczyłem ten but, to od razu poznałem, że to jest pan Naotoshi Shida, legenda animacji, więc liczyłem, że zobaczymy chociaż jakieś epickie sekwencje wizualne i w sumie muszę przyznać, że było naprawdę dobrze, ale mam wrażenie, że jego fragment nie trwał jakoś szczególnie długo, w sensie fragment jego tradycyjnej, takiej bardzo szczegółowej animacji, bo zobaczcie, jakie mięśnie na przykład narysował Gomie. Teraz ta jego durna morda jeszcze bardziej komicznie wygląda w zestawieniu z tą kupą mięcha. I dosłownie wyglądało to tak, jakby te kilka ujęć Goku, atak w Gomę, to było wszystko, co zrobił pan Shida w swoim klasycznym, ultra detalicznym stylu, co mnie trochę zawiodło, bo w sumie widzieliśmy całość tej sekwencji tydzień temu w zapowiedzi. Chwilę później przeszliśmy trochę do innego stylu, mam wrażenie, ale to nadal moim zdaniem był pan Shida ze względu na taki drobny gest potrząśnięcia głową, który jest bardzo znamienny dla jego prac. Ale mówię, styl troszeczkę się różnił od jego tradycyjnych rysunków. Mam wrażenie, że było mniej detali. To nie jest tak, że czepiam się chociażby klatek, chociaż w jego przypadku takie kadry wyglądają trochę nietypowo. Wiecie, nie wyciągam tutaj pojedynczych klatek, to nie jest ani obiektywne, ani fair, jak patrzymy na całość animacji, ale mówię tutaj o tym, że ilość szczegółów w rysunkach momentalnie spadła. I mimo tego, że dostaliśmy już na samym początku kilka fajnych kadrów, jak chociażby ten, albo ten, albo ten, i mówię, chwilę później to kultowe potrząśnięcie głową, tym razem przez Goku, to trochę dziwne, że tak nagle pan Shida zmienił swój styl w trakcie pracy. Podejrzewam, że to jest po prostu kwestia tego, że bardzo trudno animować dłuższe fragmenty, uwzględniając non-stop każdy pojedynczy mięsień, a widzieliśmy pracę pana Shidy dalej w odcinku, więc wydaje mi się, że on po prostu od tego ósmego odcinka, kiedy do tej pory w Dragon Ball Daima widzieliśmy go jeden, jedyny raz, po prostu pracował cały czas nad odcinkiem dwudziestym, który muszę przyznać, że akurat pod kątem wizualnym prezentował się bardzo, bardzo dobrze. Ruchy postaci, zbliżenia wyglądały rewelacyjnie i tutaj się absolutnie niczego nie czepiam. Co do tego w ogóle, co my w ogóle oglądaliśmy przez te pierwsze kilka minut, mowa tutaj o fabule, to nie mam za dużo do dodania, bo Goku i Goma się biją, to tyle. Goma wyczarował sobie laskę, rzucił w Goku kuleczkami, Goku kuleczki odbija. Mówię, wolę się skupić w tym momencie na przykład na tym genialnym impact frame'ie, na tej klatce, która pokazuje nam wybuch mocy. Czy to nie jest piękne? Albo na przykład ten. No dosłownie materiał na tapetę. Chyba że ustawiając to sobie na tapetę będziecie za każdym razem sobie przypominać, że to był kadr z walki z tym durnym Gomą.
To może lepiej nie. Swoją drogą, przyznać się, kto z was w pierwszej chwili pomyślał tutaj o Makanko Sapo? Ja, ja wiem, że to nie ma sensu, prawda? Goma puszczający Makanko Sapo. No jak postać w Dragon Ballu przykłada dwa palce do czoła, to albo się będzie teleportować, albo będzie puszczać Makanko Sapo. No nie ma innej opcji. Nie wiem, dlaczego wnętrze tej areny wyglądało tak dziwnie. W sensie to się niby działo pod ziemią. Nie spodziewałem się nawet, że dowiemy się, dlaczego Goku i Goma walczą w jakimś Matrixie. Podejrzewam, że Bandai po prostu chciało, żeby Goma coś nowego odwalił, żeby potem do gier można było wrzucić więcej jego ataków. Wiecie, jakiś domain czy coś. Dlatego ja wolę się skupić na ładnie narysowanym Goku. Chociaż finałowy odcinek ma to do siebie, że jakieś wątki muszą zostać zamknięte, albo przynajmniej wypadałoby, żeby zostały zamknięte, więc po cichu liczyłem, przyznam się wam, że chociaż może Newa zabierze Goku tego S S J cztery, albo jakoś inaczej Goku straci tę moc. Dobra, Goku chwilę pokrzyczał, jego ciało zostało otoczone białą poświatą. Stawiam, że tego tyczy się angielski tytuł odcinka, Maximum, po japońsku to było znane nam słowo Zenkai, bo Goku najwidoczniej odpalił sto procent swojej mocy w tej formie. Czy będzie to potem nazwane w grach S S J cztery Goku Full Power? Nie mam pojęcia, ale powiem wam jedno. Gdyby nie piękne rysunki i animacja, to pierwsze sześć minut odcinka można byłoby dosłownie wyrzucić do kosza, odciąć. Nie wydarzyło się tam absolutnie nic. Po wypuszczaniu Kamehameha zauważyłem dwie rzeczy. Dajcie znać, czy komuś się też tak skojarzyło. Ten kadr kolorystycznie przypominał mi dwie rzeczy. Pierwszą jest wstawka, którą oglądaliśmy przed prawie każdym odcinkiem. Drugą jest kadr z początku filmu Super Hero, kiedy widzieliśmy przebitki jeszcze chociażby z sagi Androidów i Cella. Głównie to przez układ kamery i ten niebieski kolor dookoła mi się tak skojarzyło. Zauważyłem tutaj lekkie nawiązanie. Patrzcie, co ten Shinhanowi zrobiły koty. Ja pierniczę, ten Shinhan! Gdzie twoja ręka? Kolejna rzecz, nie wiem, czy to było zamierzone, ale mieliśmy chyba lekkie nawiązanie do sagi Saiyan i Beam Struggle z Vegetą. Goku od dołu przepychający niebieskim atakiem fioletowy atak przeciwnika lecący z góry. Tylko tutaj nie było skoku z potrójnego na poczwórnego Kaiokena. Goku po prostu wydarł się głośniej, mignęła nam jego twarz, co było dość ciekawym efektem wizualnym, chociaż raczej na efekcie wizualnym to się skończyło, to nie miało żadnego większego znaczenia fabularnego. No ale pierwszy moment, przy którym autentycznie podskoczyłem, nastąpił sekundę później. O! Goma przedziurawiony, nie spodziewałem się tego, chociaż na tym etapie odcinka jeszcze po cichu wierzyłem w fuzję, więc zakładałem, że clown się zregeneruje. Pierwsza rzecz, która mi się fabularnie spodobała, autentycznie, to to, że atak Goku nie tylko przebił Gomę, ale też przebił wszystkie granice między światami demonów. To po pierwsze wyglądało pięknie, ale też dodało trochę klimatu do tej finałowej walki, bo dla mnie równie ważną rzeczą jest to, że wykorzystaliśmy jakkolwiek środowisko. Wiecie, mapa nagle uległa zmianie. Nie bijemy się przecież na tle jakiegoś green screena, więc otoczenie też powinno reagować na to, co się dzieje. To chociażby podobało mi się na turnieju mocy w anime. Co by nie mówić o turnieju mocy, ale z każdym kolejnym etapem arena była niszczona coraz bardziej, aż w końcu nawet pękła na pół. Do tej pory tego mi tutaj brakowało. Ten kadr jest kreatywny, ale to...
To jest mistrzostwo. Resztki energii po Kamehameha jeszcze tańczące na opuszkach palców Goku. Miód na oczy. Ale tutaj pozytywy się kończą, bo wtedy wchodzi Piccolo. Biedny Piccolo, który na swój moment czekał dziewiętnaście i pół odcinka. Ponownie zrzuca pelerynę. Nie wiadomo dlaczego krzyczy w głos teraz, zdradzając przy okazji swój plan i pozycję. A potem uderza Gomę w tył głowy po raz pierwszy, po raz drugi i to by było na tyle. Zostaje strzepnięty jako kruszek z talerza i akcent nameczański w tym odcinku właśnie dobiegł końca. To powiem wam, że to już nawet nie jest zabawne, tylko raczej przykre. Tak, Arinsu nie udało mu się, co ty myślałaś? Że Piccolo zakończy całą sagę? Przecież dla twórców to nie byłoby ani fajne, ani śmieszne. A tak na poważnie to zastanawiam się teraz z perspektywy czasu, po co oni go tam brali? Nameczańskiego języka zapomniał. Walczyć? Nie walczył. Nikogo nie podsłuchał nawet swoimi umiejętnościami. Powiedziałbym, że szkoda mi fanów Piccolo, ale w sumie ja też się do nich zaliczam. Goma się regeneruje, no bo wiadomo, w Dokanie musi mieć jeszcze umiejętność wskrzeszania. Potem robi Dressrozę i nasi się rzucają na niego tak o. Ani Newa, ani Dandy nie wpadli na pomysł, żeby chociaż uleczyć Vegetę, więc ten lata dalej w bazowej formie i tak się powolutku żyje w tej Daimie, nie? Dandy przypomina mi mnie, jak z dziesięć lat temu grałem z kolegami w Lola i byłem dżunglerem. Robiliśmy Barona, ja zapomniałem o tym, że to ja jestem na dżungli i nie użyłem smite'a. I ukradli nam tego Barona. I Dandy to jest taki medyk, który zapomniał, że jest medykiem, bo tak się zapatrzył na Goku pięknie animowanego przez pana Shidę. Tak czy siak, fani Gomy, cieszcie się, bo wasz ulubieniec wrócił do gry. Mam nadzieję, że obaj byliście chociaż przez chwilę zadowoleni, no bo chwilę później Goma zrobił takie tornado, że myślałem, że może woreczek z robaczkami jakimś cudem się odnajdzie, wiatr przywieje, jak tak zaczęło wszystko latać dookoła, ale odnalazło się coś innego. Ostatni troll, jaki Toriyama na nas zrobił w życiu. No, nie licząc tych katastrof fabularnych z dalszej części odcinka. Majin Kuu przypadkowo znalazł się za plecami Gomy i korzystając z okazji przepierdolił mu trzy razy w tył głowy tą wielką księgą. Koniec walki, możecie się rozejść do domu. <laughs> Po ostatniej rozmowie z byłymi redaktorami Toriyamy ja po prostu wiem, że to jest coś, co on chciał zrobić od samego początku. On wolał tworzyć zabawne i luźne historie, które zaskakiwały nawet dla samego zaskakiwania. I tak się właśnie stało teraz. Można powiedzieć, że Goma nie zasługiwał w sumie na epicki finał, ale to jest cios poniżej pasa. A w zasadzie byłby, gdybym miał jeszcze jakieś wysokie oczekiwania wobec fabuły w tej serii. Zawsze mogę pooglądać piękną dłoń Goku, prawda? Widzicie, w jaki sposób rozciąga się skóra między kciukiem a resztą dłoni? No, rewelacja. No i od razu humorek trochę lepszy. No, na czym skończyliśmy? Aha, Goma przegrał, niestety nie wybuchł, ale za to arena wybuchła. Nie wiadomo dlaczego.
Może być, w sumie taki finał też mogę zaakceptować. Glorio zdeptał to oko jak jakiegoś żelka i to tyle. Nie? Ale cieszę się mimo wszystko, nie zrozumcie mnie źle. Naprawdę, cieszę się, że Q przynajmniej został doceniony. Nareszcie. Nie tylko przez wszystkich dookoła, ale też przez samą Arinsu, swoją matczyną postać. Vegeta i Piccolo patrzą na Goku z taką zazdrością, że następna saga to pewnie będzie Piccolo zbierający smocze kule, żeby zażyczyć sobie trochę saiyańskiego D N A. Z jednej strony, żeby móc się transformować w nowe formy, a z drugiej strony, żeby twórcy bardziej na niego zwracali uwagę. Chociaż w sumie to Vegeta się tam obrócił obrażony jak saiyańska księżniczka. I Goma dopiero teraz zorientował się, że Newa im pomagał przez cały czas. Piccolo jednak coś zrobił! Obniżył wyrok Gomy o cały rok. Ja pierniczę, mówcie mu Sol Good Namek. Czy osoby, które miały teorię o tym, że Degesu wróci, żeby się na wszystkich zemścić, teraz chcą jeszcze coś dodać? Arinsu trzymała go w swojej sziszy. Kurwa, no trzymajcie mnie. No i jak się okazało, chronologicznie rzecz biorąc, Zamasu nie był pierwszym glindem w historii, który oberwał czymś w stylu Mafuby. Chociaż może lepiej, żebym nie używał słowa chronologia. Może lepiej o tym nie mówmy. Arinsu się niby zreformowała, ale nie chce być królem bez smoczych kul. Spoiler odnośnie smoczych kul. Nie wiemy, co się stało z kulami. I pewnie się nie dowiemy. Czy wrócą do Tamagamich, czy są nieaktywne? A może, wiecie, po roku same się aktywują i wracają automatycznie do Tamagamich? A może Newa musi je pozbierać? Dajcie spokój, kogo to obchodzi? Swoją drogą, Newa. Czy poddymiający Newa, który sprawił, że to w sumie Majin Kuu stał się królem demonów, to też się trochę nie wpisuje w tę teorię, że Newa to mógłby być Toriyama? Strollował wszystkich na sam koniec, a potem sam został w innym świecie. I spełniła się ostatnia wizja z przecieków, którą kojarzyłem jeszcze sprzed wielu miesięcy, ale chyba nikt się tego nie spodziewał, że ta peleryna na plecach Majin Kuu to będzie król Ku. Były jakieś teorie, że Ku pochłonie Gomę i stąd będzie miał tę pelerynę. Nie, po prostu został królem. W sumie z charakteru to była spoko postać, więc nie jestem zły na to zakończenie. Jest ono bardzo chaotyczne, zwłaszcza to rozdawanie stanowisk ministerskich wszystkim dookoła. Nawet biedny Haibis się zgłosił, a Ku go olał ciepłym moczem. Trochę mi serce pęka, że to była prawdopodobnie ostatnia scena z Haibisem, jaką zobaczymy, kiedy on cokolwiek mówi. No ale nie ma co, gdybym robił kiedyś ranking Saibamenów, to Majin Kuu będzie na pierwszym miejscu. Bulma, tutaj jest ten Magilit, który ci obiecałam dziesięć odcinków temu. Teraz go sobie weź do siebie i już nigdy go nie użyj w historii, no bo przecież odjebały się tutaj takie sceny, że na pewno tego nie zobaczymy w Dragon Ballu Super. Ale przynajmniej jakiś wątek niby dopięliśmy, prawda? Bezpiecznej podróży. Dziękuję, Panzi, za jakieś trzy lata będę pracować przy wehikule czasu, więc miło mi cię poinformować, że albo będę miała ten twój Magilit głęboko w dupie, albo czeka nas retcon. Trzymaj się! Żarty na bok. Przechodzimy do sceny, która wywołała we mnie chyba największą reakcję podczas całego odcinka. I nie powiem, żeby to była reakcja czysto pozytywna.
O!
Co? Co? Żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy, o czym rozmawiamy w ogóle, pozwolę sobie najpierw zacytować Goku i Vegetę. Vegeta. O, Kukarocie! Trzymałeś tę transformację w sekrecie przede mną! Masz na myśli Super Saiyanina cztery? Swoją drogą pierwszy raz Goku wypowiedział tę nazwę, ale znaliśmy już oficjalne nazewnictwo, bo figurki i tak dalej. Buu był bardzo silny, więc po walce z nim długo trenowałem. Jednakże nie byłem pewien, czy uda mi się włączyć tę formę. <laughs> Słyszycie to, kurwa? Goku miał nieoszlifowane S S J cztery, zanim Daima się w ogóle zaczęło! Czyli wygląda na to, że Newa tylko popchnął Goku do pełnego odblokowania tej formy, nie dał mu tej formy. Jedyna opcja, która mogłaby jakkolwiek wyjaśniać Orange Piccolo, została totalnie zbezczeszczona. Zresztą, ja tak nie ma już sensu wybiegać aż tak daleko w historię. Dlatego Goku potem użył tego w dziewiętnastym odcinku już jako dorosły. Bo on to po prostu umiał! On to umiał, zanim seria się rozpoczęła! Wiecie, co to oznacza? Że jeśli mielibyśmy uznać, że Daima i Super to jest jedno kontinuum, to znaczy, że przez całego Dragon Balla Super Goku mógł <laughs> używać S S J cztery. Nie padło ani jedno słowo mówiące, że to jest forma tymczasowa. Więc Goku w walce z Beerusem, mówiąc, że po S S J trzy nie ma nic dalej, mm, pomylił się. Kiedy pokazywał wszystkie formy po kolei dla Zeno, okłamał go. Widzicie absurdy, jakie trzeba teraz wymyślać, żeby w obecnym stanie połączyć tę historię? Vegeta S S J trzy to jeszcze jakoś ujdzie, bo Goku chwilę później zawstydził Vegetę, że ten niby też przed Goku ukrywał jakąś transformację. Jest to średnie wytłumaczenie, ale jeśli w sumie Vegeta przez to nie chciałby potem używać S S J trzy, bo by mu się źle kojarzyło, niech będzie od biedy. Lekko się mimo wszystko uśmiałem, kiedy Vegeta próbował zmienić nazwę S S J trzy i powiedzieć, że to wcale nie był S S J trzy, to był Ultra Vegeta jeden. Obawiam się, że niektórzy teraz założą foliowe czapeczki i potraktują ten tekst dosłownie. Błagam, nie róbcie tego. To oficjalnie jest S S J trzy, a nie Ultra Vegeta jeden. Dalej, scena z Nameczanami. Nie mam o niej w sumie szczególnego zdania, bo nic się w zasadzie nie zmieniło. Dende i Piccolo wracają do siebie. Dende popyta Nameczan, czy może któryś nie chciałby zamieszkać na stałe ze śmierdzącym Newą w Królestwie Demonów. Praktycznie otwarte zakończenie, ale zostawia nas w takim stanie dokładnie w jakim byliśmy przed serią, czyli każdy mieszka tam, gdzie mieszkał i nic się nie zmieniło. No i potem co? Pakowanie manatków, podziękowania, całusy, przytulenia, wszyscy zadowoleni, Haibis macha na pożegnanie, jego ręka została pięknie zanimowana, cieszy mnie to niezmiernie, ale najlepszym elementem i tak była Panzi machająca na siłę ręką przybitego Vegety i targająca nim na prawo i lewo. To akurat mi się podobało. Wiecie co? Jak Dragon Ball Super się kończyło, anime, to czułem pewną pustkę, jakby smutek i taką ekscytację, że, że ta historia się kończy ze wszystkimi swoimi wadami po tym emocjonującym turnieju mocy.
Tutaj tego nie czuję. Wiecie, nawet nie, nie czuję takiej drobnej pustki po tym, że to się zakończyło. Ale mimo wszystko machający Goku, ta cała ekipa żegnająca się i myśl, że to jest ostatnie Dragon Ballowe dzieło, w którym maczał palce Toriyama, chyba że potem coś znajdą w jego szufladzie, cokolwiek by nie mówić o jego wkładzie, cokolwiek by nie mówić o fabule, to budzi pewien smutek. Zwłaszcza że dzisiaj, pierwszego marca, mija dokładnie rok od jego śmierci. Mamy jeszcze scenę istotną, mam wrażenie, chociaż dla mnie gagową stuprocentową scenę po napisach, ale najpierw kilka obrazków pokazujących nam następstwa całej tej historii. To było raczej pewne, że też coś takiego zobaczymy, bo to też jest znany motyw. Trzeci Tamagami częstowany ciastkami przez Pamperka. Jak widać, kuli w brzuchu nie ma, więc nie wiem, jaki jest teraz jego cel w życiu. Newa chyba ich olał, został ministrem i olał starych przyjaciół. Drugi Tamagami postanowił rzucić tę robotę i zostać nurkiem. Pierwszy jest atrakcją na dziedzińcu, teraz można mu pomachać i on odmacha. To jest w sumie taki smok wawelski, co jak się wyśle es em es-a czy tam wrzuci monetę, to on zieje ogniem. Ulong chleje browarka i nie, nie wymyślam tego, przyjrzyjcie się napisowi na butelce. Mamy szczęście trzech rodzin, które wróciły do normy, no napatrzcie się dobrze, bo tak często Puara i Yamszy nie będziemy mogli oglądać, ale w sumie urocza z nich parka, niech się im wiedzie. Chichi to by w końcu sobie kupiła zmywarkę, zobaczcie, piekarnik ma, kuchenkę ma, mikrofalę nawet ma, chociaż tak na poważnie to z dotychczasowych obrazków ten jest chyba moim ulubionym. Jest w nim pewien taki ciepły dowcip. Duży popo bez turbanu! To jeszcze widok z czasów w sumie, kiedy miałem nadzieję, że ta seria mocno skupi się na lorze. Trunks i Goten w nowych ubraniach? Kurwa, było warto czekać te dwadzieścia odcinków. Butelka z Degesu i Gomą, potem śliczna lokalizacja. Szkoda, że takie najfajniejsze miejsca to były tylko obrazki z grafik koncepcyjnych albo jakieś screeny z endingu, chociaż przyznaję, że planeta Marby pod kątem kolorystycznym była akurat śliczna. Goma oglądający siedemnasty odcinek Dragon Ball Daima i czekający, aż w końcu zjawi się ten prawdziwy villain, a Degesu w tle uczy się grać w karty z samym sobą, no bo przecież musi jakoś spędzić te następne dziewięćdziesiąt dziewięć lat, co nie? Chociaż mają też konsolę. Myślicie w sumie, że oni po jakimś czasie ze sobą, no wiecie, tak z nudów, no jak się nie ma, co się lubi? No nieważne. Scenka po napisach. Jak Goku powiedział do ministra Gliro, żeby ten zatrzymał się w sklepie z robaczkami, to wiem, że jestem naiwny, ale narodziła się we mnie iskra nadziei na przynajmniej gagową fuzję. No bo przecież taką zrobili zapowiedź i teraz mieliby z tego nie skorzystać? Ale jeśli zwróciliście uwagę na Bulmę w tej scenie, wyraźnie niepocieszoną stanem swojej skóry, jeśli przypomnicie sobie o jednym z robaczków, który upiększał, no odpowiedź niestety nasuwa się sama. Chociaż to nie było wszystko, jak się potem okazało. Przynajmniej od tego momentu mieliśmy tak genialną animację i reżyserię, że głowa mała. To chyba robiła ta sama ekipa, albo podobna ekipa, co specjal z One Piece, Fan Letter. Sposób tych drobnych, takich naturalnych, codziennych ruchów postaci jest tak niesamowity i przyjemny dla oka. No, to był po prostu poziom filmu kinowego. Do tego te perspektywy, ustawienia kamery, od razu się inaczej patrzyło na całe pomieszczenie. To było genialne wykorzystanie przestrzeni. Tak, cieszę się tym, co mam. Nie oceniajcie mnie. Tak czy siak, wątek z pięknymi robaczkami został rozwiązany w trymiga, bo Bulma od razu chciała cały dzban, ale teraz rodzi się dodatkowe pytanie.
Skoro go kupiła, to dlaczego w Dragon Ballu Super miałaby używać smoczych kul do odmładzania skóry? No bo przecież jeden robaczek odmładza ją aż o dziesięć lat. I to jest kolejny powód, przynajmniej dla mnie, żeby uważać, że to są dwie różne historie. No bo jak wytłumaczyć to, że baba wzięła słoik, cały dzban robaczków, każdy odmładza jej skórę o dziesięć lat, a ona parę lat później używa smoczych kul i przyznaje się, że robi to notorycznie, żeby odmładzać sobie skórę, to w ogóle nie ma sensu. Jeszcze doktora Hedo po filmie Super Hero zatrudnia w tym celu. Jeśli oni tego jakoś nie złączą, nie wiem, że te robaczki może przepadły, chociaż robaczki to jest akurat najmniejszy problem tej fabuły. Nieważne, idziemy dalej. Panzi znalazła zakurzony słoik, w którym znajdowały się trzecie oczy. Jeszcze dwie sztuki, bo w sumie okazało się, że były trzy, ale jedno sprzedała baba dawno temu. Czajcie? Ona to sprzedała. A potem miał to Abura, Dabura, miliony lat temu. Potem Hajbis znalazł to w lesie. Ile ta babcia ma lat? Wiecie co, nie ma co się zastanawiać. Ta scena to gag. Była pięknie zanimowana, fakt, ale to tylko scenka po napisach, która miała nas zaskoczyć. Dla samego zaskoczenia, haha! To oko wcale nie było takie rzadkie. Cała ta seria to taki gag i trollface Toriyamy. Gdybyśmy wiedzieli o tym od początku i troszeczkę zredukowali albo przekierowali swoje nastawienie, myślę, że łatwiej, przynajmniej mi, byłoby niektóre rzeczy przełknąć. Nie róbcie sobie tego. Nie traktujcie tego jako otwarte zakończenie. Zapowiedź drugiego sezonu czy jakiejś nowej sagi. Proszę. Nie mówię, że ta historia nigdy nie zostanie pociągnięta. Nie, nie wiem tego. Mimo wszystko wątpię w to bardzo, ale nie nastawiajcie się na nic, bo się zawiedziecie. Taki jest los po prostu fanów Dragon Balla. Tak już z nami, fanami Dragon Balla jest co roku. Nie bawiłem się w tym odcinku tak dobrze jak ostatnio. Może to też ze względu na moje delikatne nastawienia, że może chociaż jedną rzecz wyjaśnią. A nawet jeśli nie, to tak bardzo to pokomplikowali, że myślałem sobie po co? Po co? Mimo tego animacja na początku i na końcu to są najlepsze aspekty dwudziestego odcinka. Gdyby nie to, ocena byłaby znacznie niższa, ale i tak daję ją na poziomie pięć i pół. Tak się bawiłem, powiem wam, na pięć i pół na dziesięć. Całą serię prawdopodobnie oceniłbym podobnie, ale jeszcze się z tym wstrzymam, bo chcę to zachować na osobny film, bo będę nagrywał jakieś podsumowanie, pseudorecenzję Dragon Ball Daima, być może sobie całą scenę, całą serię obejrzę od początku, żeby mieć takie świeże wrażenia, bo mam wrażenie, teraz mój kolega Michał z Pomaganie Za Jechanie ogląda sobie pierwszy raz serię po kolei, wiedząc, co tam się już działo wcześniej, bo oglądał moje omówienia i mu się podoba. On ma inne nastawienie, ale może jest w tym w sumie jakiś, jakiś klucz, żeby obejrzeć to jedno po drugim. Tak czy siak, jest tyle ziaren zasadzonych, których twórcy nie wykorzystali.
że trudno po prostu mimo wszystko to zignorować. Tak czy siak nie będę przedłużał, muszę się z tym przespać. Zapraszam Was wszystkich na osiemnastą, na live'a, no i zostawcie komentarz. W poniedziałek nadal będziemy tutaj w zasadzie kontynuować i kończyć serię Goku Plus z reakcjami na Wasze komentarze tyczącymi się Dragon Ball Daima. Myślę, że o Dragon Ball Daima będziemy jeszcze sobie przez następne miesiące w niektórych okazjach rozmawiać, bo to jest coś, co w świecie Dragon Balla jest tematem najświeższym, ale póki co nie przedłużam. Życzę Wam miłego, spokojnego dnia i czekam na Wasze opinie. Zostawcie lajka, jeśli Wam się podobało, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić i widzimy się niebawem. Konkretnie to o osiemnastej. Dziana.